Ciągniesz, człowieku, za sobą wagony. Przeładowane według upodobań. Doczepiasz stale i szczęście wciąż gonisz co dzień od nowa. I cóż ci przyjdzie z tej ziemskiej rozkoszy? Zabierzesz kiedyś ze sobą to wszystko? Dziś nie chcesz myśleć, co w dłonie swe włożysz. To przecież przyszłość. A może warto odczepić po drodze za ciężki wagon? O, bez wartości żadnej. Nie sugeruję. Sam najlepiej oceń, który odpadnie. Wybierz rozsądnie, by życia ciężarem nie przygnieść marzeń.